Wzywam cię mocą krwi i zaklinam imieniem. Przybądź na moje wezwanie, Dea. I wskaż mi drogę do swoich krewnych.
Czyli jak widać, działa to całkiem nieźle. O, nikt się nawet nie zainteresował.
Ludzi nie wkurwiasz tym białym ryjem?
Tak.
Klina bym pierdolnął, wódki jakieś nie masz?
Chyba że tylko ja ją widzę. Teraz pytanie...
Co tam gadasz pod nosem?
Ja, a to tak, do, tak sobie. Pytanie, jak długa czeka nas droga. Cieszę się teraz, że nie zabiłem. Może by było prościej, choć nie wiadomo, co by spotkało nas dalej po drodze. W sumie to by mogło też wszystko wyglądać zupełnie inaczej, jakby nam cały guślarz... O, czyżby księżniczka gdzieś była po drodze? Jakby nam guślarz pomógł w tym wszystkim. Ale sama gra podobno ma aż trzydzieści sześć zakończeń, z czego trzy są takie trzy główne, no i do tych głównych dochodzą jeszcze um, takie pomniejsze różnice. Ciekawe, podejmując takie decyzje jak teraz, w kierunku którego zakończenia się zbliżamy. Niestety utopce chcą nam przerwać drogę, ale nie ma czasu się nimi zajmować. Mam nadzieję, że nie będą uparcie biegły cały czas za nami. No tylko właśnie, odpuszczą sobie drogę. Prawie wyprzedziłem naszego ducha, tak, prawie to ja bym go prowadził, a nie on mnie. Ale czyżby zbliżał się do jakiejś chaty? Daleko by się nie ukryły, jeżeli są tutaj. Coś ty tu zakręcasz.
Mm, lawendy to tam raczej nie trzymali, ale może warto się tu rozejrzeć.
Okej. Pusta butelka. Są, o, są ślady. Bardziej bym się rozejrzał po domu, może. Ale chyba pójdę za śladami. Nie mogę ich oznaczyć, ale tu ktoś leży.
Ubrania? Czyżby się tu przebrały?
Albo tylko tyle. Dobra, tam jest przejście przez płot, ale tutaj też coś mamy.
Bransoletka. Któraś z nich musiała ją upuścić.
Bardziej te ślady mnie zastanawiają. Nie mogę... Czyżbym widział podkowę?
Podkowa? Smolarzy na pewno nie byłoby stać na konia. Obie tu były. Znaczy, że idę dobrym tropem.
Okej, nasz duchu.
Chyba chce mi pokazać coś jeszcze.
Więc zobaczmy, co jeszcze. Coś mnie próbowało zaatakować za plecami. Ja myślę, że wyprzedzę go. Przypuszczam, że to o tę drogę chodzi. A wolałbym, żeby te stwory zrezygnowały. Choć widzę, że chyba duch się może zaraz obrazić, tak? O. Tak, to... Mieliśmy poczekać na niego, ale gra chyba wymusza na nas... Albo dobra, odpuściły sobie. Myślałem, że wymusi na nas atak na tamte stworzenia. Mnie bardziej interesuje to, dokąd ten duch nas zaprowadzi. I przypuszczam, że to jest kolejny odcinek, więc znów tak w połowie. Witam was wszystkich serdecznie z tej strony Corle. No i będziemy mieli teraz mieli naprawdę sporo misji głównych na kanale. Okej. Utopce, uciekajcie. No tak. To se nam żarty zrobił duch.
Trupojady miały używanie. Powinienem zbadać tak warto się temu przyjrzeć.
Niestety to nie utopce, a zgnilce i to wygląda, jakby to było coś silniejszego w tym, w tej okolicy. Jak mają szósty poziom, czyli są silniejsze ode mnie, ale mam nadzieję, że uda nam się, no właśnie, wygrać tę bitwę, o ile tylko... O, coś się stało ze mną niedobrego. O ile tylko nie wpadnę między nie, o, uciekać w takiej sytuacji trzeba by było, tak zdecydowanie. Podobała mi się moc, którą miały w sobie, czy którą miała Ciri, tak, do przemieszczania. Na pewno było to łatwiejsze niż tak w przypadku Wiedźmina, ponieważ było trudniej się zablokować. Tutaj mamy szansę przyblokować się, chociaż sama walka też się przyda. O! Co jej się nie stało? Niedobrze. Jeszcze jeden zgnilec. I kolejny. Hmm. Dobrze by było, chociaż to chyba jest nie najlepszy moment, ponieważ gra raczej nam się nie zatrzymuje. A nie, zatrzymuje się na szczęście, ale zastanawia mnie, jak z nimi tutaj walczyć ewentualnie. Dobra, ucieczka.
O.
Tak, muzyka genialna w tym wszystkim jest. Choć przyznam szczerze, że sama walka nie jest prosta. Przydałoby się. Będę musiał na pewno rozegrać jakieś misje dodatkowe, żeby popracować nad naszą też umiejętnością, siłą. Dobra. Jeszcze regeneracja, tak? Zdecydowanie się przyda. One coś w tych stawach wcześniej miały problemy z życiem. Nie wiem, co się... O właśnie. W pewnym momencie coś się dzieje z nimi. No nie mówcie, że to tak bez końca. Tak, nie ma sensu tutaj walczyć z nimi, ponieważ one cały czas będą w ten sposób ginąć. Więc może jednak spojrzę do naszego bestiariusza, jak z nimi walczyć. Utopce.
Utopiec. Nie utopiec, to były... No właśnie, co to było? Utopce? Nie wydaje mi się, ale spróbuję użyć magii takiej jak na utopce, czyli znak Igni. Hmm. Może to nam jakoś pomoże w walce. Igni. Dobra, odzyskać trochę siły. Nie, to jest tylko ogień.
Nieźle.
Co prawda dosyć mocno zaszkodził. Być może mam je ubić jeszcze, nim wybuchną, chociaż ciężko powiedzieć. Dobra. Koniec, czy jeszcze jakiś chce mnie tutaj męczyć? Nie, czyli po prostu to jest ilość. Na pewno pozbieram sobie rzeczy, które kryły w sobie, choć za wiele to ich tutaj nie było. Oj, będę musiał też poszukać jakiegoś jedzenia, tak. Co tu się stało? Martwe konie. Hmm, jakbym wiedział, to od razu bym nie walczył, tylko je zbadał.
Co my tu mamy?
Choć tu badanie będzie trochę trwało.
Kości już tu chwilę leżą. Nadgryzły siodło? Trupojady robią się coraz bardziej żarłoczne.
Gorzej jak to nie trupojady.
Ślady wielkich szponów. Na pewno nie należały do trupojadów. Brakuje podkowy. Albo to zbieg okoliczności, albo to ten koń zgubił ją w starej smolarni.
Czyli tymi końmi uciekły może, albo tym koniem jednym.
Oderwany łeb. To mogło zrobić tylko coś naprawdę silnego.
Przecież jeszcze tam chyba widziałem jakąś nogę obok. Nie wiem, kto tam leżał.
Musiało je tu zaskoczyć jakieś potężne bydle. Mam nadzieję, że jakimś cudem przeżyły. Hmm, wygląda na to, że ślad się jeszcze nie urwał.
Tu coś jeszcze leżało. Więc nie wiem, co z tego będzie. Na pewno wezmę trochę jabłek, żeby zregenerować siłę. Sok jabłkowy nam został. Niewiele mamy naprawdę tego zapasu. Jeżeli przyszłoby nam z kimś jeszcze walczyć, to tak jak wspomniałem wcześniej, będę raczej unikał walki, ponieważ nie do końca jestem przygotowany na takie motywy. O, wilk nas goni, dobra. Żeby czasem nie wejść w większą ekipę, ponieważ widzę tam więcej stworów. Wilka akurat jesteśmy w stanie dość szybko pokonać. Wątroba wilka nam się przyda też może do pożywienia. Dobra, jak będę szedł po cichu, to może mnie żaden z potworów tu nie usłyszy. Kręci się tego naprawdę mnóstwo w okolicy. Jeżeli to jest wilk, tak, to jest wilk, to mogę się... Dobra, uciekaj. Chyba zobaczył mój miecz i się na szczęście wystraszył. Przydatny ten duch, chyba że nas chce wyprowadzić w maliny. To będzie dużo gorsza sytuacja.
Żeby tu się ktoś krył?
Rybacka chata? On chyba chce, żebym zbadał to miejsce.
Dobra, gdzieś tutaj droga nas kręci, czy prowadzi jakby od tyłu, ale spróbuję najpierw wejść przez drzwi. Nie, złamane wiosło, nie, nawet na handel to słaba akcja. O!
A kto to?
Idźcie do drugiej izby.
Czego u nas szukacie? Nasza chata z kraja. Nic nie mamy, nic nie wiemy.
Potrzebuję informacji. Szukam dwóch kobiet. Żony i córki krwawego barona.
Nikogo tu nie było, panie.
Na pewno? Może chociaż tędy przejeżdżały. Córka jest niewysoka, około dwudziestu lat. Jej matka raczej szczupła, około czterdziestki. Widzieliście je?
To ta, co tu była kiedyś w nocy, prawda, mamo?
Cicho, synek.
Okej. Czyli ładnie nas tutaj. Czy też ładnie synek robił? Hmm. Zapytajmy w ten sposób może.
Co się stało z tą dziewczyną? Twój syn powiedział już tyle, że nie warto dalej iść w zaparte.
Nie wyglądacie, panie, na jednego z ludzi jej ojca.
Bo nim nie jestem. Szukam Tamary i jej matki. Muszę wiedzieć, czy żyją, czy są bezpieczne.
Tamara na pewno siedzi u mojego brata w Oxenfurcie, ale z panią Anną to inna sprawa. Chociaż pewnie wszędzie jej lepiej niż na Wrońcach u pana barona.
Czemu?
Bo... bo on ją lał, panie. Panią Annę znaczy. Wszyscy o tym wiedzieli, ale... E, nikt palcem nie kiwnął.
Dobrze, czyli to wiemy. A gdzie się żona kryje?
Co się stało z matką Tamary?
Yy, to było tak. Czekałem na nie w starej smolarni, przyprowadziłem konie. Zimno było jak diabli, a i ciemno tak, że na dwa łokcie nic nie widziałem. Księżyc stał wysoko, a one nie przychodziły. Już się bać zacząłem, że je jakie licho porwało, ale w końcu się zjawiło i ruszyliśmy w stronę rzeki. Nagle ni stąd, ni zowąd zerwał się wicher. Myślałem, że mi łeb urwie. A do tego jeszcze te ptaszyska. Całe chmary krążyły nad lasem, a wrzask taki podniosły, że aż w uszach dzwoniło. Pani Anna krzyknęła i skuliła się. Tamara wzięła ją za ręce i wtedy to zobaczyłem. Na dłoniach miała płonące znaki.
Hmm. Co to za znaki może?
Jakie znaki?
No, takie jakby jej kto żelazem wypalił. Na dłoniach od środka.
Wypalił? Tak jak się znakuje bydło?
No tak, tyle, że te znaki nie były czarne, wystygnięte, tylko rozżarzone, jakby płonęły żywym ogniem.
No dobrze. Co było dalej?
Pociemniało jeszcze bardziej. Jakby kto zgasił wszystkie gwiazdy. W jednej chwili świerszcze ucichły. A w lesie jak coś nie ryknie. Zimne poty mnie zlały. Ani się obejrzałem, z puszczy wypadła bestia, wielka jak stodoła, rogata i ze ślepiami błyszczącymi jak rozżarzone węgle. Myślałem, że to już koniec. Bestia dopadła konia pani Anny i łeb mu urwała, a ją samą w las poniosła. Nasze konie, znaczy mój i panienki Tamary, się spłoszyły i pędziły na złamanie karku. Tylko dlategośmy uciekli. Tamara chciała wrócić po matkę. Szczęściem żona ją od tego odwiodła i przekonała, że sama nic nie zdziała.
Dlaczego w ogóle im pomagałeś? Sporo ryzykowałeś.
Dług miałem wobec panienki Tamary. Ze trzy księżyce temu mój syn leżał w gorączce. Wszyscyśmy myśleli, że nie wyżyje. Tamara się o tym zwiedziała, przyniosła jedzenie i leki, bo u nas bieda aż piszczy. Co tu gadać? Uratowała mi chłopaka. Sam bym się pewnie nie ośmielił pomóc, ale żona mi rzekła. Nastał czas wojny i pogardy, czas ludzkiej niegodziwości. Wtedy mus nam za dobro dobrem odpłacać, a kto stoi bezczynnie, ten jakby złoczynił.
Mądre słowa.
Ożeniłeś się z mądrą kobietą.
Szkoda tylko, że koniec końców i pani Anny uratować się nie dało.
Dziękuję za pomoc. Może coś jeszcze z tego wyjdzie.
Dzięki za pomoc.
Ta panienka, wszystko będzie z nią dobrze, prawda?
Zrobię co w mojej mocy.
Okej, i to dowiedzieliśmy się wielu nowych rzeczy. Nie wiem, zobaczę jak mój ekwipunek wygląda, jeżeli chodzi o jedzenie, tak, bo nie wiem, czy nie musiałbym gdzieś zawitać. Tak, zostało nam, chociaż jeszcze mamy trochę surowego mięsa na szczęście, więc nawet jakby się skończył sok jabłkowy, o, który całkiem nieźle działa swoją drogą. Też szansa, że jeszcze przetrwamy, tak, ponieważ wydaje mi się, że będziemy musieli hmm, jeszcze jak z jakimiś ciemnymi mocami się tu zmierzyć.
Czyli tu kończy się nasza wspólna droga. Dziękuję ci, Dea. Odejdź w pokoju.
Dobre i to. Teraz tylko mamy... Możemy albo poszukać córki, albo spotkać się z baronem. Myślę, że chyba najpierw spotkam się z baronem, a później, zresztą chyba nawet sama gra tak podpowiada, a później też spotkamy się z córką. Tym razem już pojadę na koniu. Powinienem być bezpieczniejszy, choć czeka nas długa przeprawa. Nie to przez całkiem nieciekawe tereny. Z drugiej strony ten koń nieźle potrafi przyspieszyć naszą podróż. Choć daleko mu... Zresztą może, o, może nie musiałbym tego w ogóle tak robić, a gdzieś... Nie, niestety w okolicy nie ma znacznika. Być może jakbym dojechał tutaj do tej wioski, Ta córka gdzieś się tutaj chyba kryje, wysoko, daleko. A nie, tutaj widzę ją. Więc to by była już w ogóle długa wyprawa, ale będziemy mogli się znacznikami przenieść pod drzewo wisielców później. E, może jakbym dotarł do tej wioski, gdzie tam była z tamtej strony, bym szybciej udało mi się dotrzeć do barona tak poprzez znacznik, ale hmm, już wybraliśmy się w, w tę stronę. Najwyżej później to nadrobimy, czy w misjach dodatkowych jakoś będzie tego więcej. Teraz mamy przy okazji szansę porozmawiać, bo trzeba przyznać, że gra też wnosi wiele takich dodatkowych, fajnych um, wartości czy przesłań. Tak, powiedział nasz Wiedźmin, że te słowa żony były bardzo mądre i w sumie rzekłbym, że bardzo nie mam czasu na głupoty, bardzo ponadczasowe. Dobra, jesteśmy coraz bliżej. Czyli tak byśmy tutaj dotarli. Sorry za przetrącenie. Będziemy mieli też okazję dokonać jakichś zakupów. O ile coś się tu niedobrego zaraz nie wydarzy, bo ciemno. A ko kocie oczy by mi się tu przydały chyba. Bo w tej chwili to ledwo widzę, jak na dwa łokcie, tak? <laughs> To dosłownie cytując naszego rybaka. Ciekawe, jak sam baron na to zareaguje. Powinien się ucieszyć, że córka jest zdrowa, no ale też nie wiadomo, co dalej będzie chciał od nas, żebyśmy pomogli.
Wolniej.
Pamiętacie mnie?
Jesteś stajennym, wyciągnąłem cię z płomieni.
Nie zapomnę wam tego. Macie tu w podzięce.
Bardzo miło z twojej strony, tak. To dodatkowo jeszcze dostaliśmy jakieś fundusze. Przydadzą się na pewno, tym bardziej, że dobrze, że nie pytał o to, czy je przyjmiemy, czy nie przyjmiemy, bo strasznie ciężko mi przyjąć pieniądze, tak, od tych wszystkich chłopów.
Wiedźminie, pozwól na moment.
Czego ty możesz chcieć?
O co chodzi?
Co wyście robili z baronem w tę noc, gdy kazał się wszystkim w domach pozamykać?
Musisz o to spytać barona. Gdzie on jest?
Cały czas siedzi w ogrodzie.
Pijany?
Nie, nic nie je, nic nie pije, tylko tam siedzi.
Czyżby poprawiło mu się na lepsze? Oj, baronie, chyba czeka jakaś zmiana charakteru na szczęście.
Tu jesteś.
Widzisz te malwy? Te fioletowe. Sprowadziłem je z Nazairu. Anna przeczytała jakieś opowiadanie i koniecznie chciała takie mieć. Godzinami się nimi zajmowała. A jaka była wtedy szczęśliwa. A tamte, takie postrzępione. W Zerrikanii nazywają je rajskimi ptakami, ale Tamara mówiła rajskie smoki. Uwielbiała je.
Szkoda, że nigdy nie dowiem się, które najbardziej podobałyby się Dei. Ale dobrze przynajmniej mieć świadomość, że jej duch jest teraz wolny.
Tak, nie przejdziemy do konkretów. Może dalej.
Współczuję z powodu twojej straty, ale niewiele dało się zrobić.
Nie. No, teraz już nie. Wiadomo. Było za późno. Mogłem działać wcześniej. Wywieźć je z tego cholernego Velen. To wszystko przez tę zaszczaną dziurę. Tu nic nie mogło pójść dobrze.
Mam informację o twojej rodzinie.
Dowiedziałeś się czegoś? Chodźmy do środka, trochę tu chłodno.
Ale tym razem już myślę, że bez picia, bez gorzałki.
Masz coś nowego?
Twoja córka jest w Oxenfurcie.
Co takiego? Wszystko z nią w porządku, jest zdrowa, bezpieczna? Czemu jej nie przywiozłeś?
Nigdy nie powiedziałem, że to zrobię.
Skąd wiesz, że wszystko u niej dobrze? Widziałeś ją chociaż?
Nie, ale rozmawiałem z człowiekiem, który pomógł jej uciec i się nią zaopiekował. Tamara jest cała i zdrowa. Z tego co wiem, wcale nie ma ochoty do ciebie wracać.
Nie wierzę słowom jakiegoś wieśniaka, czy ktokolwiek jej tam pomagał. Muszę wiedzieć na pewno, że nic jej nie jest. Jedź do niej. Sprawdź na własne oczy, czy jest bezpieczna. Nikomu innemu nie uwierzę.
No okej, myślę, że warto się zgodzić.
Tyle mogę dla ciebie zrobić.
Dzięki. Masz tu na zachętę. I jeszcze to.
Co to?
Glejt. Odkąd Redańczycy zajęli deltę Pontaru, ciężko się bez tego dostać na ziemię nowigradzkie. No dobra, a co z Anną? Miałeś znaleźć je obie. Dowiedziałeś się czegoś?
Jeszcze nie, ale mam trop.
No, to na co czekasz?
Aż mi powiesz, co z Ciri, tak jak się umawialiśmy.
Ach, niech będzie. Słowo się rzekło. Więc kiedy Ciri wydobrzała, wzięliśmy ją na polowanie. Żeby sobie trochę konno pojeździła, bo kości miała zastane od leżenia.
Czyżbyśmy znów się przenosili w Ciri?
No, ta twoja dziewczyna to szczęście przynosi. Upolowaliśmy takiego odyńca, że chyba sam król Foltest, gdyby żył, miałby na niego chrapkę. Ciri, chodź, należy ci się potężny kawał.
No, dziewucho, nieźle się spisałaś.
Nieźle, nieźle. <laughs> Ale kto idzie na dzika z mieczem?
Nie miałam łuku ani włóczni, więc został mi miecz.
Aleś nim za to pięknie wywijała. Gdzieżeś się tego nauczyła?
Hmm. Prawdę? Powiedzmy i prawdę.
W Kaer Morhen.
Tam jest szkoła wiedźmińska, ale przecież biorą tylko chłopaków.
Hmm. Niech będzie dalej, to mimo wszystko jest prawda.
Nie jestem wiedźminką, po prostu się tam wychowałam.
Mieczem władasz tak, że nawet bym uwierzył. A na eliksirach też się znasz?
Mniej, ale wiem co nieco.
A bo widzisz, czasem mnie tak w krzyżu strzyka.
Zamknij się, Igrin, nikogo nie obchodzą twoje krzyże. Babę, co umie robić mieczem, to już kiedyś widziałem. Ale konno jeździć to żadna nie potrafi. I nie dziwne, jak kurwa bokiem siedzicie.
Może chcesz się założyć?
Że mnie konno pokonasz? <laughs> Jasne. O, o co?
O tę karą klacz, co stoi w stajni.
No, to trochę kiepsko.
Dlaczego?
Co ci tak mina zrzedła? Tchórzysz przed babą?
Ten koń należy do mnie.
Ścigać się samym baronem to będzie zaszczyt.
Oho, chciałbym to zobaczyć.
Ja też! Załatwione. Ale jak wygram, biorę twój miecz.
Stoi.
No to nie pij dziś za dużo, żebyś była w formie. Ruszymy o brzasku.
Coś czuję, że czeka nas wyścig. I chyba wiem już, kto go wygra.
Już świta.
Gotowy?
Jak nigdy. Ścigamy się do wieży.
Na koń!
Okej. Nie wiem, czy czuję się na tyle gotowy, żeby wygrać wyścig.
Dalej, Ciri! Nie przynieś nam wstydu!
Ale zobaczymy. Jak Ciri, a nie Baron?
Zależy ci na tej klaczy, co?
No w taki sposób to raczej nie wygram.
Miałam kiedyś podobną!
Hmm. Zobaczymy tak. Nie wiem, czy powinienem pobiec tamtą prostą ścieżką, czy <laughs> tak nas tutaj gra prowadzi. Ciężko to określić, ale póki co nie, nie widzę nigdzie Barona. I wróciliśmy na ścieżkę. Być może znalazłem tym samym sposobem skrót jakiś. Okej, widzę już Barona, tak, zbliża się. Jest już niedaleko, tylko żeby nasz koń wytrzymał. Dobra, koniec? To nie było takie złe wcale.
Wicher, nie dziewczyna. Jesteś warta najlepszego konia. Klacz jest twoja.
<laughs> Dzięki.
Co to?
Szansa na dogrywkę.
Okej, tego się nie spodziewałem.
Wrzasnęła jak oszalała i wszyscy w jednej chwili zapomnieli o zakładzie. Każdy biegł na złamanie karku, żeby tylko skórę ratować.
I? Udało się?
Jednym tak, a innym nie. Ale to, co stało się później... Muszę ci powiedzieć, że wiele w życiu widziałem, ale czegoś takiego jeszcze nigdy.
Ech, znam to spojrzenie.
Szybko się uczysz. Reszty dowiesz się, kiedy znajdziesz moją żonę.
Pracuję nad tym.
Coś bez sukcesów.
Wcześniej nie brałem pod uwagę, że się rozdzieliły. Ale spokojnie, znajdę i Annę.
Okej, zagrajmy w Gwinta, tak. Najlepszy, najlepszy motyw, jaki byśmy mogli teraz tu odpalić. Nie, na pewno nie będę grał, ale chętnie jeszcze porozmawiam. Może od początku.
Zastanawia mnie, dlaczego ułożyłeś się z Nilfgaardczykami.
A co miałem zrobić? Rzucić się na nich i umrzeć jak bohater? Pierdolę bohaterską śmierć.
Wolisz żyć jako zdrajca?
Za chwilę nikt o tym nie będzie pamiętał. Nie ma Temerii, nie ma czego zdradzać.
Ten nilfgaardzki garnizon nie jest zbyt silny.
I co z tego? Nawet jakbym na nich napadł i powyżynał, to przecież za chwilę przyjdą następni. Czarni zaleją ten kraj. To jest pewne jak to, że masz dziurę w dupie.
Trafne porównanie, tak?
Ciekaw jestem, jak się tu znalazłeś.
To żadna tajemnica. Byłem temerskim żołnierzem, ale mój oddział został rozbity zaraz na początku wojny. Nie było już nadziei na zwycięstwo. Ruszyliśmy na północ, a po drodze dołączali do nas inni dezerterzy. Byliśmy jak kula śniegu, co się toczy z góry. Gdy dotarliśmy do Wrońców, miałem już pod sobą spory oddział.
Tak po prostu weszliście do twierdzy?
Tak po prostu. Tutejszy dziedzic uciekł przed czarnymi. Porzucił Wrońce. Jak Nilfgaard wygra wojnę, dostanę tytuł. I wtedy wreszcie skończy się gadanie o samozwańczym baronie.
No dobrze, i teraz coś, co mnie interesowało od samego początku najbardziej.
Słyszałeś coś o wiedźmach w Velen?
Nie zwracam uwagi na chłopskie bajania. Wieśniacy wszędzie widzą czary, wiedźmy, diaboły i chuj wie co tam jeszcze.
No to się dużo dowiedziałem. W Gwinta grać nie będziemy, choć pewnie ci, co by zagrali, to warto, warto pokonać takiego przeciwnika, bo dostajemy wtedy jakieś kolekcjonerskie karty do gry z innymi.
Bywaj.
Okej, czyli będziemy musieli się przenieść do Oxenfurtu, ale to też zrobimy w następnym odcinku. Tymczasem, hmm, chyba to wszystko, co tu mogliśmy zrobić. Być może uda się rozegrać jakieś misje dodatkowe, bo wiem, że coś jest też jeszcze u Barona do zrobienia. Dlatego dzięki za to, że jesteście, dzięki za to, że gramy razem. Grał z wami Corle, trzymajcie się, hej, tak, ty się już uspokój.
Wiedźminie, zaczekaj! Gdy odnajdziesz moją córkę, możesz jej to przekazać?
Szmacianą lalkę?
Aha.